Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku. Ponownie chciałam Was zaprosić na test. Test również podkładu, tylko koreańskiego, azjatyckiego, marki COSRX. Jeżeli kaleczę, to wybaczcie. Zapraszam Was do oglądania. Na samym początku serdecznie zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, klikania w dzwoneczek, żebyście mieli przypomnienia o nowych filmach. No i oczywiście wpadajcie na Instagrama. Myślę, że w najbliższym czasie będzie dużo, dużo fajnych zdjęć. Szykują się wakacje, więc wiecie, nowe miejsca. Chciałam Wam, ale przechodząc już do filmu, chciałam Wam pokazać podkład. Podkład w poduszeczce. Tak jak wspomniałam, jest to marka COSRX, jest to Blemish Cover Cushion podkład. I teraz mam mały problem, ponieważ widzę, że na naklejce mam numer 21, na opakowaniu jest numer 23, ponieważ jest on w dwóch kolorach, ale zakładam, że tutaj jest po prostu naklejona zła naklejka, bo są dwa kolory. Jest odcień, tak jak powiedziałam, 21 to jest Bright Beige, o ile się nie mylę. Tak, Bright Beige, a 23 to jest Natural Beige. I słuchajcie, to jest dość innowacyjny produkt. Produkt, który tak naprawdę znalazłam tylko w jednym sklepie w Polsce, w Larosie, i kosztuje on 89,90, więc cena całkiem spora. Jest to produkt dedykowany do cery wrażliwej, do cery mieszanej, tłustej, ze skłonnością do podrażnień, ze skłonnością do trądziku. No ale taką cerę to z reguły właśnie mają, znaczy takie skłonności mają z reguły cery właśnie tłuste i mieszane. Jeżeli chodzi o sam produkt, no to tak jak wspomniałam, jest on w formie poduszeczki, zaraz Wam wszystko pokażę. Ja jeszcze, uwierzcie, że nie używałam tego produktu, będzie to mój pierwszy raz, więc nie wiem, jak się zachowa. I nie ukrywam, że się trochę boję, ponieważ widziałam, że ma też dość skrajne opinie. Niektórzy są nim zachwyceni, niektórzy piszą, że jest to jedno wielkie nieporozumienie. Generalnie podkład zapewnia pielęgnację skóry, ochronę przeciwsłoneczną oraz pokrycie niedoskonałości bez wysiłku. Tak jak wspomniałam, jest to idealny produkt dla wszystkich rodzajów skóry, szczególnie dla osób o wrażliwej skórze, skłonnej do tłustej skóry lub trądzikowej. Natomiast sama poduszka oferuje naturalne, nieskazitelne wykończenie, które utrzymuje się przez cały dzień. Jeżeli chodzi o skład, słuchajcie, posłużę się telefonem. Jeżeli chodzi o te składniki, które są takie dość istotne, jest to Centella Asiatica Leaf Water i jest to zioło lecznicze skuteczne w leczeniu ran i małych infekcji. Promuje również nawilżenie, produkcję kolagenu i elastyczność, jednocześnie pomagając zminimalizować pojawianie się porów.
Jest również wyciąg z liści Centella asiatica, który zmniejsza reakcje zapalne. No i to, co dla mnie jest dużym plusem, jest również niacynamid, czyli forma witaminy B3, która działa dobrze na ogólne rozjaśnienie, rozjaśnienie hiperpigmentacji i wyprysków. Także skład ma podobno bardzo dobry. Podobno. Tak jak przejrzałam, wydaje mi się, że skład jest całkiem fajny. Jest to dość innowacyjny produkt z racji tego, że jest w tej poduszeczce. Ma taką fajną, kompaktową, troszkę jak puder, formę, w sumie nie formułę. Jeżeli chodzi o to, co znajdziemy w środku, jak zwykle mam problem, żeby to otworzyć. A, okej, to wystarczy nacisnąć. Mamy lustereczko i gąbeczkę do aplikacji tego produktu. I ona jest taka bardzo gęsta i to jest taka, to nie do końca przypomina gąbkę do pudru, jest taka bardziej zbita. I to, co jest istotne przy aplikacji tego podkładu, to jest to, że należy go, słuchajcie, wtłaczać, czyli wykonujemy ten ruch stemplujący, nie wcierający. Ja mam w razie czego, jeżeli nie dam rady sobie tą gąbeczką, naszykowałam sobie swój beauty blender oraz mam też pędzel pod ręką, więc w razie czego będę się ratować w inny sposób. Musimy teraz otworzyć to opakowanie. Zobaczcie, musiałam się wspomóc z mężem, bo miałam problem, żeby to otworzyć. O, otwieramy. Mamy tutaj nawet zakryte, więc to bardzo fajnie. I teraz musimy to oderwać. I ukazuje nam się poduszeczka z produktem. Jak widzicie, on już delikatnie prześwituje nawet. Ma zapach bardzo ziołowy. Przypomina mi wyciąg, taki olejek z drzewa herbacianego. On jest idealny na wypryski i to jest właśnie taki zapach. Kolor jest dość ciemny już na tym, co widzę, co przebija. Należy nacisnąć i mamy już produkt na gąbeczce. Ja, słuchajcie, mam nałożony już filtr na twarz, 50 jak zawsze. Tu odłożę telefon, którym się wspomagałam. I co? I nakładam. Mówię, to jest mój pierwszy raz. Lusterko jest powiększające, chciałam dodać, więc tak sobie nie dam rady. Tu będę korzystać ze swojego. No i zobaczmy, jak to wygląda. Kolor jest bardzo żółty. Jest to bardzo wydajny produkt, ale też bardzo ciemny.
No powiem Wam, że jest bardzo żółty. Ja wzięłam ten ciemniejszy odcień, tak jak Wam wspomniałam, dlatego że no już jestem trochę opalona. Tam na stronie było napisane, że jasny podkład jest, ten najjaśniejszy kolor jest tylko dla cery, znaczy powinien być dla osób jasnych, natomiast ten ciemniejszy, czyli ta do 23 dla osób już lekko opalonych. Ale jak tak patrzę, ładnie się rozprowadza. Muszę wziąć mniejsze lusterko. Tutaj lampa mi odbija i nie do końca widzę. Lampa mi odbija. Powiem Wam tak. Krycie ma bardzo fajne. Jak widzieliście, nacisnęłam bardzo niewielką ilość, wycisnęłam produktu i on fajnie się rozprowadził na twarzy. Nie podkreśla porów. Jest naprawdę mocno żółty, bardzo mocno żółty. Całkiem dobrze się z nim pracuje. No ten zapach ma taki, no naprawdę, tak jakby tutaj był wyciąg, ten olejek z drzewa herbacianego. No fajny. Przybliżę się. Tak wygląda, słuchajcie, podkład na tej połówce twarzy. Jak widzicie, tutaj jest dużo niedoskonałości. To jest taki właśnie fajny, gładki kolor. O ile kolor może być gładki, ale wiecie, o co mi chodzi, że jest taka struktura gładka podkładu. No tutaj mam takie zaczerwienienie, którego nie przykrył. Ale widzicie, że wzięłam tylko dwa naciśnięcia i rozprowadziłam go na całym policzku. Tak naprawdę. Jest taka skóra nawilżona. Ładnie, mi się bardzo podoba. Robię szybciutko całą twarz i zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej. Jedno naciśnięcie i rozkłada się ładnie na brodzie. I wystarczy też na okolicy pod nosem. Ale strasznie żółty. Osoby blade koniecznie muszą brać ten jaśniejszy kolor. A są tylko dwa. Dobra, poza kamerą kończę i twarz tym produktem i do Was za chwilkę wrócę. Tak jak widzicie, ja wykończam nakładanie tego podkładu jeszcze pędzlem, ale też ruchami stemplującymi, bo po prostu wydaje mi się, że ta gąbka nie... Ona ładnie wszystko pokrywa, bo to nałożenie, co wtedy widzieliście jeszcze, czyli takie dwa naciśnięcia, wystarczyły mi już na resztę twarzy, czyli na policzek, nos, czoło i też zeszłam na dół. Podkład jest dość ciemny. Jak widzicie, podkład jest naprawdę dość ciemny i dlatego mówię, osoby z jasną karnacją, osoby nieopalone koniecznie muszą brać ten odcień jaśniejszy, to 21. Jeżeli chodzi o... U mnie akurat, ja mam bladą twarz, bo moja twarz się nigdy nie opala, nie ma po prostu tam pigmentu. I nie chce mi się opalać twarz, ale ładnie się stapia zresztą z mojego ciała, także naprawdę ten podkład wygląda fajnie. Widzicie, skóra jest nawilżona, pory nie są podkreślone. Świecę się, czyli podkład też ma to działanie nawilżające. Za chwilkę oczywiście zmatuję jak zwykle pudrem nie z PS-y, tylko z Glam Shopu. Ale powiem Wam, że tak na chwilę obecną, przybliżę się, no podkład mi się bardzo podoba. Twarz jest równo wygładzona, produkt się bardzo fajnie rozprowadził. Kolor jest mocno żółty, czyli nie ma tych różowych podtonów, to mi bardzo odpowiada. Pory nie są podkreślone, nie powchodził w zmarszczki. No, fajnie. Mam nadzieję, że nie będzie zapychał i zobaczymy, jak będzie się zachowywał po kilku godzinach, tak? No bo tego niestety jeszcze nie wiem, tak jak mówię, no jest ciepło, więc może się mocno wyświecić, no ale wczoraj, znaczy wczoraj, no wczoraj, w sumie wczoraj nagrywałam ten drugi, a wy go widzieliście tydzień temu, ten krem BB z Purito, no pomimo tego, że był upał, nic mu się nie wydarzyło, tak nie zaczął się świecić, był nadal matowy, znaczy matowy, był lekko rozświetlony. Dobra, słuchajcie, w ogóle nie używam żadnego korektora, twarz się pięknie pokryła tym produktem. Ładnie przykrył wszelkie niedoskonałości, tak jak mówię, porów nie podkreślił, więc dla mnie fantastycznie. Opakowanie jest bardzo wygodne, jak widzicie, na podróż chowacie sobie gąbeczkę, którą... Tylko pamiętajcie, że tutaj naprawdę należy brać niewielką ilość tego produktu, bo bardzo dużo się go nabiera. No, ale bierzecie takie jedno opakowanko bez żadnych pędzli, bez żadnych beauty blenderów i macie problem z głowy, makijaż szybko się, szybko się robi. Także ja kończę twarz, kończę makijaż twarzy i dam Wam za sekundkę znać, jak wyglądał, jak prezentował się z pudrem, jak wyglądał z konturowaniem, który się będzie bardzo lekkie, zważywszy na temperatury. No, także wracam za momencik. Tak się prezentuje skończony makijaż i powiem Wam to, co zauważyłam tuż po nałożeniu pudru, to to, że podkład strasznie podkreślił mi suche skórki. Bardzo, tutaj w okolicy nosa, nie wiem, czy widzicie. Tutaj mam na środku właśnie takie mocno suche skórki podkreślone i nad ustami też jest taka mocno podkreślona. I to, co jeszcze zauważyłam, spójrzcie, jak podkreślił mi zmarszczki mimiczne. O, tu widzicie? Bardzo mocno to. Tak samo tutaj nad nosem. To jest ten minus tego podkładu, że niestety, chyba że nie pasuje do niego puder, że jest mocniej wysuszający. Poza tym podkład podoba mi się bardzo, naprawdę bardzo. Ta twarz wygląda tak satynowo, tak gładko. Ładnie się utrzymuje, znaczy utrzymuje, ładnie się robiło wygodnie konturowanie, bez żadnego problemu. Także ja jestem na chwilę obecną zadowolona, oprócz tych dwóch małych mankamentów tego, że właśnie podkreślił suche skórki, no i podkreślił mi moje zmarszczki mimiczne dość wyraźnie.
No ale cóż, zobaczymy. Bardziej mnie interesuje, jak będzie się sprawował po kilku godzinach w dużym słońcu, przy upale. Także na chwilę obecną Blemish Cover Cushion COSRX 89,90 na stronie La Rosa. Także zobaczymy. Niby jest fajnie, niby mi się bardzo podoba, niby ma świetny skład, ale zobaczymy, jak wytrzyma takie upały. Także odezwę się do Was wieczorem. Kochani, jest godzina 17, już nawet 18, więc minęło 10 godzin, 9 godzin od kiedy się malowałam. No i powiem Wam tak, jestem naprawdę bardzo pozytywnie zaskoczona, jeżeli chodzi o ten podkład, bo sprawdził się zacnie, że tak powiem. Wyświecił się mocniej, tak jak widzicie, ja Wam się teraz przybliżę. Spójrzcie, wyświecił się mocniej, ale ten efekt nadal jest całkiem niezły. Nie zważył mi się tutaj. Jak w ogóle zaczął się świecić lekko, to tak nie widać tych wszystkich suchych skórek. Ale sam makijaż, spójrzcie, wygląda naprawdę nieźle i ja jestem z niego bardzo zadowolona. Odrobinę mi się starł na nosie od maseczki, no ale to niestety było do przewidzenia. Wszystkie podkłady tak naprawdę, jeżeli mamy duże tarcie na tym nosie, no to się ścierają. Ale generalnie jestem jak najbardziej na tak. 90 zł jest to dość wysoka cena, ale myślę, że naprawdę sprawdzi się fajnie na lato, właśnie dla cer, które potrzebują takiego nawilżenia, dla cer, które potrzebują właśnie kontaktu z niacynamidami, które dobrze na nie wpływają. Dodatkowo te wyciągi z tej roślinki też myślę, że jakieś tam działania dodatkowe mają. Myślę, że w ogóle warto trochę zainwestować w taką pielęgnację azjatycką, jeżeli już w ogóle stosujemy różne tam toniki, sera, esencje, więc możemy też rozszerzyć naszą pielęgnację właśnie o kosmetyki do makijażu z tych serii azjatyckich. Ja Wam ze swojej strony bardzo je polecam. W zeszłym tygodniu mogliście widzieć test kremu BB z Purito. Gdybym miała wybierać między tymi dwoma produktami, to po pierwsze jest mi troszeczkę ciężko, bo to są dwie zupełnie inne rzeczy, tak? Tam mieliśmy krem BB, tu mamy podkład. Niemniej jednak chyba bym się skłaniała bardziej ku temu kremowi.
Dlatego, że zapewnia on mniejsze świecenie. Ale mówię, no minęło 10 godzin, jest wielki upał. Ja dużo chodziłam dzisiaj po słońcu i nie świecę się jakoś mocno, więc naprawdę bardzo, bardzo mi odpowiada. Jeżeli wolicie lżejsze konsystencje, lżejsze produkty, no to zdecydowanie polecam Wam ten krem BB. Natomiast jeżeli wolicie coś bardziej treściwego, coś mocniej korygującego, no to myślę, że będziecie bardzo zadowoleni z tego podkładu z gąbeczką, z poduszeczką od COSRX. Także ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, klikać dzwoneczek, żeby mieć przypomnienia o nowych odcinkach i do zobaczenia. Pa, pa!